Panele fotowoltaiczne i elektrownia wiatrowa pełnią w tym przypadku rolę drugoplanową. Sercem systemu zapewniającego energię dla tego szpitala będzie kogenerator. Inwestycja warta niemal siedem milionów złotych zapewni bezpieczeństwo pacjentom i poważne oszczędności samej placówce.
Pięć lat temu się dowiedziałem, że we Francji te rzeczy właściwie nagminnie się robi. A ponieważ już pracuję tutaj jakiś czas, to mówię, dlaczego nie u nas? I dlatego między innymi to, to ta sprawa wyszła.
Dopiero wyjdzie na dobre szpitalowi, bo oszczędności finansowe po zakończeniu trwającej właśnie inwestycji szacuje się na około półtora miliona złotych rocznie. System kogeneracyjny będzie wytwarzał energię elektryczną i ciepło z gazu.
Instalacja jest dość skomplikowana, bo my tutaj będziemy odzyskiwać energię cieplną ze spalania gazu do wykorzystania, przetworzenia go na, na parę. A oprócz tego będziemy wykorzystywać chłodzenie silnika, które jest chłodzeniem wodnym, na odzyskanie ciepłej wody, ciepła technologicznego dla jeszcze dodatkowo do ogrzewania szpitala.
Dofinansowanie tej inwestycji z Unii Europejskiej to niecałe cztery miliony złotych. To jeden z pierwszych projektów na Mazowszu uwzględniających kogenerację. Przy mocy tego systemu fotowoltaika i energia wiatrowa stanowią jedynie uzupełnienie i niewielki dodatek, który będzie zasilał oświetlenie zewnętrzne terenu szpitala.
Wolę mieć własną energię. Tą energię zresztą ja mam nadzieję, że będę sprzedawał, bo kogenerator będzie włączony, zsynchronizowany z siecią.
Inwestycja powinna się zwrócić po czterech latach. Zyskają na niej wszyscy. Pacjenci, bezpieczeństwo związane z niezależnym źródłem zasilania. Szpital zaoszczędzi konkretne pieniądze. Uzyska także efekt ekologiczny w postaci zmniejszenia gazów cieplarnianych. Nic więc dziwnego, że już planowane są kolejne inwestycje.
Jeżeli uda nam się w przyszłości, myślę, że w ciągu najbliższego roku, dwóch, zakupić absorber, to ja będę w sezonie letnim miał jeszcze dodatkowe chłodzenie.
System zostanie uruchomiony jeszcze w tym roku. Prace idą zgodnie z harmonogramem.
No niewiele jest instalacji tego typu w kraju. To jest, dopiero wchodzi w Polskę, te, ten, ten system dopiero wchodzi.
Zainteresowanie rozwiązaniami ekologicznymi jest duże. Za przykładem Radomia chciałyby pójść inne szpitale. Niestety ich sytuacja finansowa jest taka, że nie mają szans na takie inwestycje. Szpital specjalistyczny w Radomiu to jeden z największych szpitali w województwie. Poza środkami unijnymi otrzymał dwa i pół miliona z kasy województwa. Środki własne wyniosły niecałe pół miliona złotych.